Ej, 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 ej! Spokojnie, koleś, co ty tu wyprawiasz? Ej! Co ty narobiłeś? Zaraz wezwę ochronę.
Zrób to.
Serio? Dobrze. Ochrona! Ochrona!
Wskakuj.
Co?
Pośpiesz się!
Porozrzucał tu wszystko. Dookoła.
Kupowałem chipsy. Mogę? Jesteś bezpieczna.
Czemu to zrobiłeś?
By ci pomóc.
Dokąd teraz pójdę?
<laughs> Ty mieszkałaś w tym supermarkecie?
O rety. Zamknęli.
Dlaczego chcesz tam wracać?
Bo tam został mój syn.
Co? Zaczekaj, zaczekaj. Zaraz coś wymyślę.
Co? Zawieziesz mnie tam w tym wózku?
Nawet sobie nie wyobrażasz, co potrafi ten wózek.
Do jutra, narka. Hej, przepraszam. Proszę odstawić ten wózek.
Nie.
Ale postawił go pan przed moim...
Więc niech go pan odwiezie.
Musiałam wrócić po syna, choćbym miała złamać wiele przepisów. Ale dlaczego on to zrobił? I dlaczego tak się uśmiechał?
Patryk! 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 Ojej. To on. Jest tu.
Gdy my łamaliśmy prawo, ktoś tu sobie spokojnie spał.
Dziękuję ci.
Drobnostka. O, jak teraz znajdę drogę do wyjścia w tych ciemnościach?
Musisz tu zostać na noc. Inaczej uruchomisz alarm.
Co?
Tak mi przykro.
Czemu? Ludzie marzą o tym przez całe dzieciństwo.
Niby o czym?
O byciu nocą samemu w sklepie. Wow! Chwila, moment. Dobrze. Wspaniale.
Hej, po co ci tyle tego?
Chcę zorganizować nam piknik. Jeszcze przekąski i szampan za tysiaka.
Nie, nie, nie i jeszcze raz nie.
Czemu? Przecież i tak za to nie płacimy.
Ja płacę za wszystko.
Właściciel tego sklepu nie zauważy.
Nie mów tak. Właściciel tego sklepu ocalił nam życie. Ochrania nas przed śniegiem i deszczem. Głodem, chorobami i zagrożeniami. Jestem mu to winna.
Przepraszam. Po prostu chyba po raz pierwszy zapomniałem o swoim nudnym życiu i poczułem się jak mały chłopiec.
Chłopcy nie piją szampana. Wolą mleko i ciastka.
Zapomniałem, jakie to dobre.
Zapraszam na piknik.
Pędzę.
I w ten sposób, w zamkniętym sklepie, dwoje nieznajomych otworzyło przed sobą serca. On śmiał się z moich opowiastek o supermarkecie, a ja rumieniłam się, kiedy jego dłoń dotykała mojej. Gdybym tylko wiedziała, co przede mną ukrywał.
Gdybyś wybrał naczosy, nie znalazłbyś mnie.
Nie bez powodu tu dzisiaj przyszedłem. Ciii. Chodź za mną, szybko.
<laughs> Mówiłem ci, że mam w ręku klucze, a za tobą jest cała masa wódki. Bum! Częstuj się! <laughs> Hej. Ktoś tu chyba jest. Kimkolwiek jesteś, nie uciekniesz! W tym markecie jest alarm! Hej, smarkaczu, skąd ty się tutaj wziąłeś?
To Patryk.
Nie, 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 nie. Zostań tu.
Nie, ja muszę.
Odwrócę ich uwagę, dobrze? Weź Patryka i uciekaj stąd. Zaufaj mi. Zostań tu.
Skąd się tutaj wziąłeś, co? Kto cię tu wpuścił? Stój tu. Zadałem pytanie. Kto cię tutaj wpuścił?
Ja...
Co? Dylan, łap chłopaka!
Patryk, wiej! Zrób choćby jeden krok!
Nic ci nie jest.
Tak. Zrób choćby jeden krok, ha? Hej, ja cię znam.
Właściciel tego sklepu ocalił mnie nawet o tym nie wiedząc. Teraz moja kolej, by ocalić kogoś w obliczu zagrożenia.
To ty porozrzucałeś chipsy. O co w tym wszystkim chodzi, co?
Ratowałem kogoś.
Ale niestety ciebie nie ma kto ratować.
Gdzie mój synek? Zabierzecie go, a mnie wsadzicie za kratki?
Sierżancie, e, właściwie my niczego nawet nie wynieśliśmy ze sklepu, więc nie jesteśmy złodziejami.
Bzdury.
To ją wsadźcie do pudła, skoro mieszkała tutaj z tym szczylem.
Powiedzmy, że byli pod specjalną ochroną dyrektora sklepu.
<laughs> Wiem, kto zarządza tym supermarketem. I to nie jesteś ty. To nie jest właściciel, sierżancie.
Masz rację, bo jestem właścicielem całej sieci tych supermarketów. Więc, panie władzo, proszę ich zabrać.
Czekaj, posłuchaj, ja...
Patrick, teraz możesz wziąć z półek co tylko zechcesz.
Juhu! Więc ty jesteś tajemniczym bogaczem, który nie zauważył zniknięcia ciastek i mleka.
Nie. Jestem facetem, który nareszcie zrozumiał, że nie stworzył tego wszystkiego dla pieniędzy.
Więc po co?
By ocalić komuś życie i przekonać się, że ktoś jest gotów ocalić moje.
Życie jest jak labirynt i często wpędza nas w ślepy zaułek. Ale miłość to cud, który pomoże ci z niego wyjść. Najważniejsze, by w to uwierzyć.